Witajcie na kanale DYNAMOTION w kolejnym odcinku serii PacDrive Tips. Dzisiaj dowiecie się, jak zaimplementować i skonfigurować w projekcie EcoStruxure Machine Expert obiekt Trace służący do śledzenia wartości zmiennych. Obiekty Trace funkcjonują na zasadzie oscyloskopu i służą do obserwacji zachowania maszyny. Działanie takich obiektów polega na zbieraniu małych porcji danych w czasie rzeczywistym, gromadzeniu ich w buforze komputera, a następnie wyświetlaniu na ekranie w formie przewijanego wykresu. Aby dodać do projektu sterującego obiekt Trace, otwieramy drzewo narzędzi, najeżdżamy kursorem na człon Application, przyciskamy zielony przycisk z plusem i wybieramy Trace. Nadajemy nazwę i klikamy Add. Otwiera się edytor dodanego obiektu. Klikamy Configuration. Okno konfiguracji zawiera dwa drzewa: Trace Record i Presentation Diagrams. Po ich prawej stronie wyświetlają się ustawienia wybranego przez nas elementu któregoś z drzew. Najpierw zajmiemy się konfiguracją widoku naszego diagramu. Wybierając Time Axis możemy zmienić ustawienia wyświetlania osi czasu. Mamy do wyboru trzy tryby: automatyczny, o ustalonej długości i o ustalonym zakresie. Możemy też aktywować lub dezaktywować siatkę oraz zmienić jej kolor. Podobne ustawienia są dla osi Y. Przejdziemy teraz do dodawania zmiennych, których wartości chcemy śledzić. Każdy obiekt Trace musi mieć podpiętą przynajmniej jedną zmienną. Aby dodać zmienną, zaznaczamy element Trace w drzewie Trace Record i klikamy Add Variable. Następnie wprowadzamy nazwę zmiennej wraz z pełną ścieżką do obiektu, w którym jest zadeklarowana. Jeśli nie pamiętamy dokładnej nazwy zmiennej, możemy wybrać ją z listy wszystkich zmiennych zadeklarowanych w projekcie po kliknięciu przycisku z trzema kropkami. W ustawieniach możemy zmienić kolor wykresu i typ linii lub punktu oraz ustawić minimalny i maksymalny limit, który wywoła ostrzeżenie. Dodajmy drugą zmienną. Teraz zajmiemy się ustawieniami zapisu danych elementu Trace w drzewie Trace Record. Najpierw wybieramy task, czyli zadanie wykonywane przez procesor sterownika, w czasie którego chcemy śledzić wybrane przez nas zmienne. Możemy też skonfigurować warunek, pod którym dane będą zapisywane. W tym celu wprowadzamy odpowiedni warunek logiczny. Jeśli naszym warunkiem ma być stan wysoki wybranej zmiennej typu boolean, wystarczy wpisać jej nazwę.
Możemy również aktywować wyzwalanie zapisu danych, zaznaczając checkbox Enable Trigger. Wyzwalaczem może być zmienna programowa lub parametr urządzenia. Dozwolone są wszystkie typy zmiennych oprócz string, wstring i array. Wyzwalacz działa w taki sposób, że w momencie wykrycia odpowiedniego zbocza podpiętej zmiennej typu boolean lub po przekroczeniu wartości granicznej zmiennej innego typu, na przykład int czy real, zapis danych jest zatrzymywany. Dzięki temu możemy podejrzeć wartości zmiennej przed wystąpieniem danego zdarzenia. W ustawieniach wyzwalacza wybieramy zmienną wyzwalającą, ustalamy zbocze wyzwalające oraz wprowadzamy liczbę próbek, które mają być zarejestrowane po wystąpieniu zdarzenia wyzwalającego. W ustawieniach zaawansowanych możemy zdecydować, w co którym cyklu dane będą zapisywane. Na tej podstawie wyliczana jest rekomendowana wielkość bufora czasu rzeczywistego. Istnieje możliwość ustalenia innej wartości wielkości bufora po zaznaczeniu checkboxa Overwrite Runtime Buffer Size. Poniżej możemy też zmienić wielkość bufora Trace Editora dla każdej ze zmiennych. Musi być ona co najmniej dwa razy większa od bufora czasu rzeczywistego. Zapisujemy zmiany dokonane w oknie konfiguracji, klikając OK. Zmieńmy widok na multikanałowy. Przełączając się na tryb multikanałowy, do drzewa Presentation Diagrams automatycznie dodawane są kolejne diagramy, tak aby ilość diagramów była równa ilości zmiennych. Możemy odpowiednio skalować oś Y i ustalać kolor tła dla każdego diagramu z osobna. Zakończyliśmy konfigurację naszego obiektu Trace. Teraz musimy zalogować się do sterownika i pobrać na niego zmodyfikowany projekt sterujący. O tym, jak to zrobić, dowiecie się z czternastego odcinka serii PacDrive Tips. Po zalogowaniu i pobraniu na kontroler zmodyfikowanego projektu klikamy prawy przycisk myszy w polu diagramów i wybieramy Download Trace. W naszym przypadku warunek nagrywania nie jest spełniony, więc zapis danych nie rozpoczął się automatycznie. Klikamy przycisk Condition. Od tego momentu możemy śledzić wartości wybranych przez nas zmiennych. Śledzenie zatrzymuje się w momencie wystąpienia zdarzenia wyzwalającego lub po kliknięciu Stop Trace. Klikamy przycisk Trigger. Tak jak określiliśmy to wcześniej w oknie konfiguracji, po wystąpieniu zdarzenia zarejestrowanych zostało dodatkowe sto próbek.
Trzymając wciśnięty lewy przycisk myszy mamy możliwość przewijania zapisanych w buforze danych. Jeśli chcemy odczytać wartość danej zmiennej w określonym czasie, klikamy prawy przycisk myszy i wybieramy kursor. Łapiemy czarny trójkącik i ustawiamy wskaźnik w odpowiednim miejscu. Wskazywana wartość na osi czasu widoczna jest pod diagramami, a wartości zmiennych wyświetlane są po prawej stronie. Możemy dodać drugi wskaźnik, ponownie klikając kursor. Wtedy wyświetlane są obie wartości, a dodatkowo pojawia się różnica pomiędzy nimi. Kursor można usunąć poprzez kliknięcie na czarny trójkącik i wciśnięcie klawisza Delete. Trace można zapisać w pliku o formacie trace lub T X T, klikając Save Trace. W pliku T X T zapisywane są wyłącznie wartości zmiennych powiązane z próbkami czasu. Plik Trace zawiera dodatkowo ustawienia konfiguracji i może być otwarty w Trace Editorze w celu analizy offline. Pliki o formacie Trace otwiera się za pomocą komendy Load Trace. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. W kolejnym poznacie sposoby wymiany urządzeń w systemach PacDrive trzy.